Dzień dobry Państwu, Marcin Torz, ujawniamy.com. Mamy zaszczyt gościć na naszym portalu prezydenta RP, pana Aleksandra Kwaśniewskiego.
Witam.
Witam pana serdecznie. Panie prezydencie, na początek chciałem zapytać o nastroje po wczorajszym meczu. Polska zremisowała z Chorwacją 3-3. Wcześniej naszym orłom się od pana dostało po kompromitującej porażce z Portugalią. Lepszy nastrój?
Nie no, lepszy, bo i lepszy mecz i remis, a nie porażka. Ale wie pan, ani ja wtedy nie uważałem z Portugalią, że to było kompromitujące, ani też nie wpadam w jakąś euforię po tym meczu. No jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. No, mamy taki potencjał, jaki mamy. Następuje w polskiej drużynie wymiana pokoleniowa. Może nas cieszyć, że mamy takich chłopaków jak Kacper Urbański i ci młodzi, którzy no Nikola Zalewski. Tylko teraz najważniejsze jest to, żeby oni grali regularnie w swoich klubach, żeby rozwijali się, bo reprezentacja to jest wydarzenie raz na kilka miesięcy, natomiast w klubach oni muszą się rozwijać. Tak jak rozwijali się Chorwaci. Przecież jak zobaczymy, w jakich drużynach ci chorwaccy zawodnicy grali i grają, no to czapki z głów. No my mamy takiego jednego, to jest Robert Lewandowski, który będzie zresztą pomału kończył karierę. Więc Probierzowi trzeba dać czas, trzeba dać kredyt zaufania dalej, no i szukać tych nowych talentów, a najbardziej trzeba szukać linii obrony, no bo polska obrona jest po prostu bardzo dziurawa. No.
6 bramek w dwóch meczach stracić to naprawdę trzeba
No tak, no i przecież pamiętamy mecz ze Szkocją, prowadziliśmy 2-0, 2-2, no ta obrona po prostu potrafi w kilka minut zniweczyć to, co z wielkim trudem uda się w końcu osiągnąć z przodu.
do obrony, ale polskich granic jeszcze wrócimy. Natomiast chciałem zapytać najpierw o deklarację Donalda Tuska z dzisiaj. Powiedział, że 7 grudnia poznamy kandydata Koalicji Obywatelskiej na urząd prezydenta Polski. Kto nim powinien według pana zostać?
No, wie pan, mówi się o dwóch kandydatach, czyli Rafale Trzaskowskim i Radosławie Sikorskim. Od razu chcę powiedzieć, obaj mają kompetencje, obaj mogą być dobrymi prezydentami, tylko wcześniej muszą wygrać wybory, co nie jest takie proste. Tym bardziej, że w obu tych przypadkach mówimy o osobie, które no, jednak w całej Polsce nie są powszechnie znane, albo przynajmniej one nie miały okazji zapoznać się z tą, nazwijmy umownie, całą Polską, bo Rafał Trzaskowski jest w Warszawie i to jest oczywiście stolica i jego pozycja tam jest no, niepodważalna. A Radosław Sikorski od lat zajmuje się sprawami zagranicznymi, więc zwiedził więcej stolic w Europie czy w świecie, aniżeli powiatów w Polsce i to trzeba nadrobić w czasie kampanii, więc dobrze, że 7 grudnia ta decyzja będzie. Moim zdaniem trochę późno, mogła być w połowie listopada i w ten sposób kandydat uzyskałby trochę więcej jeszcze czasu nawet na tą prekampanię, czyli trochę już pojeżdżenie, bo od tego 7 grudnia jak kandydat się pojawi, to trzeba wsiadać w samochód i objeżdżać te powiaty i przedstawiać swoją wizję i też dać ludziom to poczucie znajomości, takiej fizycznej obecności. Tego się nie da zrobić tylko przez wywiady telewizyjne.
Nie wymienił pan nazwiska Donalda Tuska. Przecież mówi się, że też jest w grze, że ma ochotę na fotel prezydencki.
No wie pan, no, tak się mówi, ale ja się trzymam tego, co on mówi. No, ja słyszałem od Donalda Tuska przynajmniej dwukrotnie, a może i trzykrotnie, że nie jest tym zainteresowany. I mało tego by przestrzegał, ponieważ Donald Tusk dzisiaj jest premierem. No, to jest stanowisko jednak z ogromną władzą, dużo większą niż ma prezydent. A dwa, i wykonuje je w moim przekonaniu dobrze. A dwa, ja nie widzę specjalnie ani jego następcy na stanowisku premiera, takiej niekwestionowanej postaci, która mogłaby go zastąpić w tej roli. A trzy, ja w ogóle nie widzę żadnej postaci, która mogłaby zastąpić Tuska w roli tego spoiwa trudnej koalicji. Każdy nowy premier będzie musiał nauczyć się tej koalicji, dogadać się, a Polska nie ma na to czasu. Tym bardziej, że będzie za chwilę, już mija rok od wyborów, czyli już zostały 3 lata do kolejnych wyborów. Po wyborach prezydenckich to będzie 2,5 roku i to minie jak okamgnienie i się okaże, że na takie eksperymenty pod tytułem nowy premier i nowy lider koalicji nie ma czasu zwyczajnie, więc gdybym miał z takiego obywatelskiego punktu widzenia rysować dobry dla Polski scenariusz, to bym powiedział, ktokolwiek z tych kandydatów głównych będzie prezydentem, to to będzie dobry wybór. Tusk jako premier współpracujący z prezydentem to też jest dla Polski dobra wiadomość. Tusk trzymający tę koalicję razem dobrze. No i walczący o to, żeby za te już 3 lata w wyborach, czy on, czy jakby wtedy w ciągu tych 3 lat wykształcony nowy lider tej koalicji demokratycznej mógł wygrać wybory, no to jest dobry scenariusz dla Polski. Wszystkie inne są mocno ryzykowne.
A jaki jest scenariusz najlepszy dla lewicy? Czy powinna mieć własnego kandydata, czy też poprzeć od razu w pierwszej turze któregoś z kandydatów wymienionych przez pana?
Nie, to zależy od logiki tej pierwszej tury. Jeżeli w logice pierwszej tury będą kandydaci poszczególnych partii, to Lewica musi mieć swojego kandydata, bo inaczej ona jakby abdykuje, ona pokazuje, że właściwie nie liczy się na tym na tej mapie. Gdyby natomiast Koalicja Demokratyczna uznała, że trzeba wesprzeć jednego kandydata, to wtedy oczywiście jest inna sytuacja i wtedy nie ma ani kandydata Hołowni, nie ma ani kandydata Lewicy i jest jeden kandydat, tak? Ale czy to jest realne i możliwe? Dzisiaj za wcześnie o tym mówić.
Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, potencjalnie dobra kandydatka?
Dobra, bo wyrazista, bo lewicowa, bo zajmuje się też polityką, która bardzo leży jakby w tym emploi lewicowym, czyli rodzina, praca, sprawy socjalne i tak dalej. Jeżeli miała być to ona, no to też trzeba było szybko taką decyzję podjąć, żeby ona też miała czas dotrzeć do wyborców w Polsce, przedstawiając i siebie, i właśnie ten program lewicy, bo przecież jest oczywiste, że kandydat lewicy nie będzie walczył w tych wyborach o zwycięstwo. On będzie walczył o to, żeby zmobilizować elektorat, żeby jakby nie zmusić do pracy struktury, jakie tam jeszcze one zostały w tej partii, no i budować kapitał pod wybory parlamentarne za 3 lata.
Panie prezydencie, wywołał pan temat roku, który już rząd pracuje pod przywództwem Donalda Tuska. I Donald Tusk ostatnio bardzo zaostrzył swoją retorykę względem uchodźców. Czy zawieszenie wniosków o azyl, czy to też planowana rozbudowa umocnień na granicy. I czy można powiedzieć, że po roku rządów Donald Tusk zaczyna wchodzić w buty PiSu?
Nie, znaczy, wie pan, no zaostrzenie retoryki, moim zdaniem, żeby wejść w buty PiSu, nie miałoby sensu, dlatego że PiS jest PiS-em i taki spisiony Tusk, no to będzie tylko kopia, a na kopię ludzie nie głosują, wolą mieć, jak ktoś już chce, to kupuje oryginał, prawda? Natomiast myślę, że problem jest poważny i o ile ja w pełni zgadzam się z pierwszą częścią wypowiedzi Donalda Tuska, że Polska potrzebuje polityki migracyjnej, to podpisuję się dwoma rękoma, tak, Polska potrzebuje rozsądnej polityki migracyjnej, to myślę, że drugie zdanie albo zostało powiedziane w zbyt wielkim skrócie, albo po prostu jest fałszywe. To znaczy my nie możemy działać niezgodnie z konstytucją, z traktatami międzynarodowymi, z konwencjami itd., itd. Ludzie mają prawo do azylu, który uzyskuje się w wyniku konkretnych działań, całej procedury azylowe. I moim zdaniem my nie możemy zamykać się na przykład przed uchodźcami z Białorusi, czy z Rosji, czy z różnych terytoriów rosyjskich, gdzie ci ludzie mogą być prześladowani przez Putina. No jak mamy powiedzieć oni, że co, że nie? Więc ja myślę, że tu trzeba znaleźć to rozwiązanie, które będzie szanowało prawo do azylu, szczególnie dla osób szykanowanych politycznie, natomiast oczywiście przeciwdziałać nielegalnej i organizowanej przez Łukaszenkę i Putina akcji przerzucania tych uchodźców do nas. Dalej, ja myślę, że ten problem rzeczywiście ma wymiar europejski i oceniam, że na płaszczyźnie europejskiej muszą być znalezione rozwiązania. Mamy już różne próby. No, zostali przekazani pierwsze jakieś osoby, mężczyźni z obozów tych uchodźczych we Włoszech do Albanii. I oni tam mają oczekiwać na procedury azylowe. Więc ja myślę, że ten front państw, które mają problem z migrantami, jest duży i tu potrzebna jest rozmowa, jakie znaleźć sposoby, żeby to było z jednej strony zgodne z prawem międzynarodowym, żebyśmy się sami, demokraci, nie przeistoczyli w jakichś oprawców, migrantów i ludzi, którzy są w potrzebie, a z drugiej strony, żeby przeciwdziałać zjawiskom kryminalnym, niepożądanym, bo rzeczywiście przerzucanie grup, zorganizowanych grup przestępczych, no to żadne państwo się na to nie może zgodzić, a jednocześnie jak oni są już przerzuceni, no jest pytanie, co dalej z nimi robić, tym bardziej, że często obozy dla uchodźców, czy te miejsca, gdzie oni przebywają, nie mogą być tak zabezpieczone, żeby się nie rozpierzchli po całym kraju i gdzieś tam organizowali swoją działalność. Sprawa jest niezwykle skomplikowana. Migracja jest zjawiskiem, które występowało zawsze, a ono w tej i zawsze będzie. I mało tego, my musimy pogodzić dwie jakby takie wartości różne. Z jednej strony bronić granice i bronić się przed nielegalną, kryminalną migracją, a z drugiej strony my potrzebujemy ludzi do pracy. Polski rynek pracy za chwilę bez osób z zewnątrz po prostu przestanie istnieć. No, my się cieszymy, że mamy 2% tylko bezrobocia, najniższe w historii, tylko to de facto oznacza, że w wielu miejscach nie można znaleźć człowieka do roboty.
Brakuje rąk do pracy, to prawda, a Ukraińcy, napływ Ukraińców nie załatwi przecież tego problemu i powiedzmy sobie to głośno.
No, poza tym on już to, co miał załatwić, załatwił. W tej chwili raczej należy się spodziewać, że będzie odpływ, że jeżeli na przykład udałoby się zakończyć wojnę, to wtedy w istotny sposób ta ilość Ukraińców w Polsce zmniejszy się, bo oni wrócą, bo przede wszystkim choćby ze względów rodzinnych.
Właśnie.
Tam są część kobiet dzisiaj mieszkająca i pracująca w Polsce, to są rozbite rodziny. No, to są mężowie na froncie i one tutaj. No, ten stan może trwać, już trwa blisko 3 lata, ale przecież nie może trwać wiecznie.
Panie prezydencie, ostatnie pytanie. Właśnie a propos wojny na Ukrainie, w Ukrainie. Kiedy nastąpi jej koniec? Da się w ogóle prognozować?
Nie, nie da się tego, nie da się prognozować. Moja prognoza na samym początku wojny była taka: wojna jest na lata, a konflikt ukraińsko-rosyjski na pokolenia. I już się sprawdziło, bo wojna za chwilę będzie trwała 3 lata, a poziom nienawiści między tymi dwiema nacjami jest dzisiaj tak wysoki, że myślę, że pokolenia będą musiały minąć, żeby jakieś pojednanie mogło nastąpić. Wojna, mogą być poszukiwania różnych rozwiązań, bo mamy wybory amerykańskie, które mogą bardzo zmienić sytuację. Trump mówi o jakimś swoim planie, który tak jak ja to czytam, oznacza kapitulację Ukrainy. Z drugiej strony, jeżeli wygra Harris i będzie chciała kontynuować politykę Bidena, to też pytanie zasadne jest, jak długo to ma trwać. Zełenski pojechał z jakimś planem pokojowym na zachód. Ten plan pokojowy został przyjęty sceptycznie.
No ale coś tam pewno jest. Coraz częściej nawet sami Ukraińcy mówią o koncepcji dwóch państw, to znaczy rozwiązanie koreańskie czy niemieckie. No ale też ja mówię cały czas, klucz do pokoju jest w Moskwie. Jeżeli Putin nie będzie chciał dogadywać się, jeżeli będzie chciał mieć całą Ukrainę w swoich łapach, no to po prostu ta wojna będzie trwała. W takiej formie, bardziej gorącej, mniej gorącej, ale będzie trwała.
Dziękujemy zatem bardzo.
Dziękuję bardzo.
Aleksander Kwaśniewski, prezydent RP, gościem studia Ujawniamy.com. Bardzo dziękujemy raz jeszcze.
Ja dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.